Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Odpływamy dzisiaj w świat gdybania o idealnym kreatorze postaci. Jak taki kreator wygląda, co powinien mieć, czego w ogóle brakuje dzisiaj w kreatorach postaci i czy gracz faktycznie powinien mieć absolutną dowolność w tym, co może stworzyć. Gry robią to naprawdę nieźle. Przeszliśmy od naprawdę prostych kreatorów z presetami w kierunku bardziej zaawansowanych, pozwalających na morfowanie konkretnych elementów wyglądu. Bethesda robi to dobrze, Black Desert było niesamowicie chwalone za kreator postaci, a teraz Dragon Age o dziwo zaoferuje jedno z najbardziej zaawansowanych narzędzi do stworzenia własnego bohatera. Ale jak ten temat widzą twórcy gier? Byłem nie tak dawno na Promised Land Art Festival w Łodzi i przy tej okazji spotkałem się z ludźmi z Lariana i z CD PROJEKT RED i tak oto w wasze ręce trafia materiał, jak powinien wyglądać idealny kreator postaci w grach. Zapraszam. Na start weźmiemy sobie temat dość nieoczywisty, bo zastanowimy się, jakie ograniczenia powinien mieć ten idealny kreator postaci, mimo wszystko.
Wiesz co, przede wszystkim ja jestem takim freakiem, który bierze pod uwagę kontekst najbardziej. Jakby dla mnie najważniejszy jest kontekst, więc idealny kreator postaci to jest taki, który jest tak oramowany przez designera, że nie daje mi pełnej wolności, chociaż wydaje mi się, że ją mam. Bo koniec końców chciałbym, żeby ta postać, którą wykreuję, żeby ona się wpisywała w świat, w którym egzystuje i jakby dodaje się do tego świata. To, czego nie lubię w kreatorach postaci, to tego, że kreator postaci sobie, a world building sobie i mam poczucie jakiegoś odklejenia. Jakby wiem, że to trochę brzmi filozoficznie, ale w sumie jak się nad tym zastanowisz, to myślę, że poczujesz, co mam na myśli. To ma literalnie impact na wszystko, od włosów przez, wiesz, jakby kolor skóry, wygląd postaci i chciałbym bardzo, żeby ta postać po prostu się idealnie wpisywała w ramy świata, w którym będzie operować.
Z drugiej strony mamy perspektywę dziewczyn z Lariana, które poruszają dwie ważne kwestie: nieskończonych możliwości oraz po prostu odtwarzania siebie.
To me, an ideal character creator is where you can make more or less yourself, because that's what I personally really like doing, or that's actually the first thing that I try to do when I start any character creator. But basically, I think trying to reach an attainable goal of making infinite options in character creator is kind of what would be the perfect character creation for me. But that being said, it's a little bit like reaching the speed of light type of a task. So we know it's impossible, but we can just try.
Well, I mean, you're always going to have time limitations. So even if I try to think of everything that would make it an ideal character creator for me, that doesn't mean that it's going to be the same for someone else. So I think if we would have to ask every single person, like, what is the ideal thing? And then put all those things in, we would be going for Endless amount of time. So I don't think it's possible to have the theoretical perfect character creator, but I think we can probably like get a pretty close guess at what people would want to have as features in it.
Okej.
Idealny kreator postaci?
Idealny kreator, taki hipotetycznie bez żadnych ograniczeń.
Dokładnie to, co powiedziałeś. No idealnie było, żebyś mógł sobie stworzyć taką postać, na jaką masz ochotę. Zaufaj mi, myśmy mieli tyle rozmów na ten temat, naprawdę. I to jest ten hipotetyczny i byłoby świetnie, natomiast w takich grze jak Cyberpunk, gdzie używasz broni, samochodów, masz pewnego rodzaju metryki, żeby usiąść na sofie, złapać sobie butelkę wody, cokolwiek innego, to ciało, które sobie tworzysz, jakieś tam musi mieć restrykcje, bo musisz móc wejść do tego samochodu, się zmieścić w tym samochodzie, móc złapać kierownicę. Także hipotetycznie tak, super, fajnie było mieć wszystkie możliwości, jakie są w twojej wyobraźni, natomiast nie wiem, czy jest możliwe, żeby taką grę zbudować, żeby obsłużyła takie możliwości.
Okej.
Wiesz co, powiem ci tak, ja jestem taką osobą, jako gracz teraz mówię, a nie jako deweloper w tym momencie, która generalnie szybko przeskakuje tą część, dlatego że ja mniej, jako gracz jeszcze raz to powtórzę, zwracam mniej uwagi na swoją postać jako taką, a bardziej na akcję i gdzie idę.
No. Okej. Okej.
Natomiast ja tam nie, powiem ci szczerze, że nawet takie proste, gdzie masz tylko kilka rzeczy, że możesz twarz zmienić, kolor skóry, ciało, brodę i tak dalej, to mi to wystarcza.
Mhm. A co w zasadzie jest najważniejszego w kreatorach postaci?
Wydaje mi się, że przede wszystkim te wszystkie elementy, które pozwalają na ekspresję graczowi jako takiemu, i tutaj pewnie patrzyłbym na takie obszary, które są dla wszystkich zawsze najważniejsze, nie?
Mhm.
Czyli to, jak wyglądam, i mam na myśli te wszystkie kluczowe elementy, tak? Czyli jakiego rodzaju, nie wiem, mam ciało. Wydaje mi się, że prócz takich elementów związanych z takimi oczywistymi wyborami, to pewnie jest taka rzecz, która jest istotna dla mnie jako dla gracza. Rzeczy takie, kurcze, które gdzieś czasami widywałem, czyli jak wygląda łuk brwiowy albo jakiś mostek na nosie, to są takie rzeczy, które są niewidzialne zupełnie. To przyznam szczerze, traktuję trochę jako gimmick, jakie widzę w różnego rodzaju materiałach i kreatorach postaci, ale te właśnie te rzeczy związane przede wszystkim z kształtem i rozmiarem, nazwijmy to ciała, to są pewnie takie rzeczy, które dla gracza są dość istotne. To raz. Dwa, to jest, i to jest istotne też dla mnie, <laughs> nie tylko dla gracza, to jest kwestia tego, żeby dało się zrobić te postacie, które wyglądają atrakcyjnie. Ja jako gracz chcę grać atrakcyjną postacią, jestem nieatrakcyjny w życiu, to chciałbym być atrakcyjny w grze i chciałbym móc być taki atrakcyjny, jaki chcę być. I mam tutaj na myśli różnego rodzaju takie ideały urody, one jednak pomiędzy, nazwijmy to, Stanami Zjednoczonymi, Ameryką jako taką, Europą a Azją różnią się bardzo od siebie, więc dla mnie idealny kreator postaci taki, który pozwala mi stworzyć taką postać, która wygląda tak, jakbym chciał i jest na tyle atrakcyjna lub nieatrakcyjna, na ile sobie wymarzyłem. I to jest, wydaje mi się, taki drugi aspekt. No wiadomo, fajnie jest, jak mamy do wyboru jakieś tam wiele różnych blizn, tatuaży, jakichś znamion, nie wiadomo czego jeszcze, pieprzyków. To wszystko jest fajne, ale to jest bardzo proste do zrobienia z reguły. Natomiast chyba te dwa pierwsze czynniki, które wymieniłem, to są najfajniejsze i najbardziej istotne.
Jeśli przyjrzymy się ogólnym trendom, jeśli chodzi o narzędzia do tworzenia postaci, to mamy tutaj takie dwie główne szkoły. To są presety, czyli predefiniowane ustawienia, spośród których wybieramy sobie tego naszego bohatera, oraz slidery, czyli takie paski, po których przesuwamy, przeciągamy, ustawiamy wszystko tak, jak nam się to po prostu podoba. I czy któryś z tych trendów jest lepszy?
I think that both approaches are valid. And honestly, if we're talking like perfect and shooting in the sky, it should have both. So what I personally like to do is kind of give player the option to go through character creation really fast. Or if they want to spend some hours in there, <laughs> then they should be able to, right? But when it gets too detailed, I feel like, to me, it feels like a job. And I know a lot of people who struggle and they kind of, for example, like change this little thing and that little thing, and they're never happy. So our job is to make it easy and to feel good so that even with a low amount of effort, you can find something that you really vibe with and something that speaks to you. But basically, I think that means that you're using both, right? So like sliders and presets. I don't want my sliders without presets. <laughs> So, and yeah, just presets work. So, I mean, that's kind of what we did for Baldur's Gate 3. But that could be also improved.
No dobra, ale czego w ogóle brakuje w kreatorach postaci? Co można by do nich dodać?
I do think it indeed would be really nice if, like, obviously character creators would just pay a bit more attention to hair in general, and like, like having, first of all, like a lot of hair choices, varied hair choices, you know, where it's not just straight hair, but you have like curly hair and a lot of like dreads choices. But definitely also like, like having some sort of hair accessories. I think it can add like an additional layer of fun for people. So definitely that. And for me, I think actually also, since it's usually not that important in the game itself, piercings, I think having more piercing choices, I think that's also like a really cool way to make your character a bit more fun. Customizing eyebrows definitely is something that could be picked up in general by character creators, because yeah, I mean, who doesn't want to, like make a character one time with a monobrow, unibrow, right? <laughs> It's, you know, it's like having like a vast choice of eyebrows.
Yeah.
I think it just makes it.
Or the eyebrow with like the one scar that goes through it, like the one shaved out part, always good.
Yeah.
Teeth as well. I feel like teeth would be great, like to be able to do fangs and like maybe white, yellow, all that.
Yeah. Yeah.
Jednej rzeczy chyba nigdy nie widziałem. Chyba mi się nie zdarzyło spotkać gry, w której mógłbym zrobić sobie typa, który ma takie naprawdę złe zęby. Takie, wiesz, krzywe, że tu już wypadły, 10 lat temu miał może i nawet pieniądze, żeby wstawić protezę, ale już przepił dawno. Bo jakby w kreatorach postaci wszyscy tak, mam wrażenie, ścigają się, żeby ten absolut jakoś wyrażony osiągnąć, albo będący tym absolutem jest, nie wiem, nasze wyobrażenie na temat nas samych, nie? Czy istnieje taki fajny, sensowny kreator postaci, który pozwala dobrze zrobić brzydala? Ja bym oczekiwał tego jako środka do realizacji mojej fantazji, bo jeżeli, nie wiem, będę grał w gry o piratach, mało ich jest, nie? A jak już są, to nie zawsze fajne. Ale załóżmy, że trafisz na taką the grę o piratach, nie? Że po niej już nie potrzebujesz innej. I robisz sobie tego czarnobrodego swojego, jakiegokolwiek, wiesz, tego postracha oceanów, nie? I Karaibów. Patrzysz na tych piratów i oni wszyscy są piękni. A pirat ma nogę drewnianą, ma zęby mu wypadają, wiesz, mu wali rumem z 3 kilometrów, nie? No pirat jest piratem, nie? Więc jeżeli gram w grę o piratach i będę miał papugę na ramieniu, hak tutaj i wiesz, i drewnianą nogę, nie? Bo mi krokodyl zjadł, no to ja chcę być piratem, nie? A nie, wiesz, sexy piratem, nie?
Moim zdaniem jest absolutnie okej. Ja szczerze mówiąc <laughs> osobiście bardzo lubię grać brzydkimi postaciami. Bardzo często gram nieatrakcyjnymi, brzydkimi postaciami po to tylko, żeby zobaczyć, na co gra pozwala, na co rozpozna i jak wygląda właśnie cały ten system, jak bardzo jest elastyczny. Oczywiście są jakieś granice, tak, bo osobiście nie jestem fanem jakiegoś takiego tworzenia takich potworów gdzieś tam, które wygląda jak skrzyżowanie jakiegoś trolla z krasnoludem. To widzieliśmy pewnie wielokrotnie w kreatorach postaci tego rodzaju opcje. Oczywiście to jest zabawne, tak, że możemy <laughs> takie rzeczy tworzyć, ale to może w jakimś modelu jakiejś gry, która rzeczywiście pozwala na tego rodzaju twory, to byłoby fajne, natomiast ja osobiście raczej jestem zwolennikiem takich nieco bardziej autentycznie i realistycznie trochę wyglądających postaci, żeby mógł się wczuć w tę postać, jak ona wygląda, wiecie, jakby miała wiadro zamiast szczęki i nie wiadomo co jeszcze, to trochę trudno <laughs> się jednak odnaleźć.
Okazuje się, że temat brzydoty w grach w ogóle strasznie siadł wszystkim moim rozmówcom, więc jeszcze tutaj poproszę twórczynię Baldura, niech dorzucą swoje dwa grosze.
I think creating an ugly character is very hard, and ugly can be different directions as well, actually. So you can be ugly funny, right? And that's actually where we end up most. <laughs> So, it can be also like it's just you tried not to make it ugly, but then that's kind of how it turned out. And now everyone is laughing at this character. Ugly can be pitiful as well. So you can feel sorry for a person, like maybe There is some narrative hardship that this NPC had to go through. Maybe there is some scarring, maybe it's an expression, but then you feel sad, which like has its own place. So yeah, I think if it supports a narrative, if you want to make it a playable option, that's absolutely fine. But it's going to be hard to nail because it's very likely that it's going to end up being funny.
I do actually think there's also one last category. There's also like cool ugly, but that's usually like for some main character.
Cool ugly, yeah. But then it becomes pretty.
Yeah, some main character that's like, it's maybe supposed to be ugly, but not really that ugly.
<laughs>
It's like there's a scar, it's a bit gritty, but not completely ugly. So it's like, it also depends a bit on the audience and like what you specifically want to do with it. But yeah.
That's a good ugly. <laughs>
For me personally, I think ugly is pretty subjective in general as well. Like if what you find ugly doesn't mean necessarily that someone else will, right? So especially like when it comes to hair, I think for BG we kind of, yeah, we had a little bit of a, we noticed it a bit too late, but we had a lot of hair salon hairstyles, which is maybe not necessarily what you might want to have when you want to make like a very gritty warrior or something like that. So that's something that's definitely you can incorporate quite easily into your character creator, where you kind of have more of those down to earth, like not very nice hair choices, so that people can actually play whatever they want to play. So yeah.
Absolutna dowolność i możliwość tworzenia takich maszkar w tej grze może jednak prowadzić do czegoś, co jest bardzo niepożądane w grach, czyli do wybicia z imersji.
Słuchaj, ostatnio tworzyłem kompaniona do nowej Dogmy i zrobiłem skrajnie, skrajnie, ekstremalnie wszystkie suwaki poprzesuwałem w ekstremalną stronę. Stworzyłem jakąś poczwarę, nie? Nie, jakby poziom brzydoty przeszedł taki poziom wiarygodności. Totalnie możesz się bawić brzydotą, ale czy chcesz umożliwić graczowi tego, by stworzył kompaniona, który wygląda jak, nie wiem, dzwonnik z Notre Dame? Spoko, pod warunkiem, że świat to zauważy. A umówmy się, jakby nie ma takiej opcji, żeby zauważył świat wszystko, bo to jest niemożliwe, bo to zawsze się finalnie odbija od budżetu, bo nagle musiałbyś nagrać, nie wiem, 10 tysięcy linijek na community, które by reagowało w pewien określony sposób. W ogóle łatwo jest dać możliwość, ale trudno jest, i to jest w ogóle dobry design, nie? Jakby dobry design to jest taki design, który oramuje cię w taki sposób, że ty nie wiesz, że jesteś oramowany, ale czujesz się z tym dobrze.
No i dotarliśmy do końca. Okazuje się, że nie ma jednej zdecydowanej odpowiedzi, jak powinien wyglądać ten idealny kreator postaci, ale można z tego wywnioskować, że twórcy chętnie daliby graczom jeszcze więcej opcji Gdyby tylko mieli na to czas i zasoby. A o to nie jest tak łatwo. A jak wy uważacie? Absolutna dowolność, czy może jednak ograniczenia? Tworzycie w ogóle siebie w grach, czy może kompletnie inne, wyidealizowane postacie? No i w ogóle co myślicie o tworzeniu brzydkich postaci i faktycznie graniu tymi brzydkimi postaciami? Dzięki za uwagę, na razie. Cześć! Mam wrażenie, że moja mama po prostu dostała jakiś beznadziejny kreator postaci, jak co do mnie przyszło. Ha!